Witajcie. Equinox 900, cewka 11 cali, test na celach głębokich. Program pole 2, 10 kHz. Dlaczego 10? Ponieważ jest to najniższa stabilna wartość. Zaraz Wam pokażę inne. 4. 4 się tak zachowują na moim polu. 5. I dopiero dziesiątka jest stabilna. Dostroimy do gruntu. 10. Głośność 25. 5 tonów. Reaktywność 3. Czułość 26. No i lecimy. Marszałek pierwszy na 30. Mamy 2 grosze w pionie. Sygnał w jedną stronę, praski. Mamy praski pion. Mamy dukat również. Świnka jest. Szóstak. Talara nam cichutko pokazuje, chociaż wskazania są na żelazo. No to już kwestia operatora, czy by to kopał, czy nie przy takim sygnale. Sestercję mamy. No i pół grosz. I pół grosza też. Tak, moi drodzy, wyglądał Nox 900 na głębokich celach, na tych ustawieniach i w dzisiejszych warunkach. No i zobaczymy. Może zmienimy cewkę na jeszcze większą i zobaczymy, jak to będzie działać. Tymczasem pozdrawiam Was i do następnego.